Czasami zdarza się, że jakiś odcinek Polski komentującej poniesie się za szeroko. Tak było w przypadku odcinka o urodzinach Magdy Gessler. W związku z tym dziś wchodzimy na czwartą gęstość i komentujemy komentarze pod filmikiem, gdzie komentuję komentarze. Czyli jest to tak zwany odcinek wsobny. Gabrysia wymienia swoje ulubione zmysły. Lubię patrzeć i słuchać, jest sobą. Pan Piotr, który prawdopodobnie pomylił klub nocny z Castoramą. Wczoraj w klubie same słupy, kloce i kolki w d. Brawa dla pani Magdy, a muzyka disco. Anka, pozytywnie. A tam. Niech żyje bal! Pani Aleksandrze z kolei udało się pomóc w samoakceptacji. Od dziś jestem moim ulubieńcem, aż się popłakałem ze śmiechu. Róża. Kurze, ile jadu w ludziach. Faktycznie jad dla kur mierzy się w ludziach. Może ja jestem inna. No, nie nam osądzać. Pan Jakub, czemu taki syf mi się wyświetla? No, algorytmy zazwyczaj dobierają materiały na podstawie naszych wyborów, także pan Jakub prawdopodobnie jest brudasem. Ewelina, weź się chłopie ogarnij, bo idiotę z siebie robisz. Tu prosiłbym o wskazanie, która z osób na zdjęciu to pani Ewelina. Piotr, nie lubię tej pani, ale ludziom wszystko przeszkadza i wszyscy wszystko umia. Umia tak jak za Unia Europejska, tylko nie ta. Nie ta, skrót od interneta, jak na Podlasiu młodym osobom skończy się internet, to nie mają nieta. Osoba, straszny jest ten świat. Pani Gabriela sika, ale brzuchem do dołu, co jest bardzo niehigieniczne. Pani Maria, dajcie spokój, jest wspaniałą kobietą i wspaniałą kucharka. Niech każdy patrzy na swoje urodziny, jak wyglądać po alkoholu. Tu polecam najnowsze wydanie polskiej edycji magazynu Wórz. Tam jest taki dział z całą serią porad, jak wyglądać po alkoholu. Zalecam się zapoznać, jeśli nie chcemy popełnić libacyjnego faux pas. Mieczysław, a ja myślę, że ten pan, który to komentuje, to pajac bez wątpliwości. To prawda, rzadko wątpię w swoje postępowanie. A urodziny to urodziny. Ciężko się nie zgodzić. Nowe słowo, szacunek. Czyli teraz widzimy, że pan Mieczysław po prostu korzysta z Duolingo. Uczy się polskiego, ale w trybie tym okrojonym, w trybie demo, bez interpunkcji. Pan Piotr i Sylwia, zalatani, nie mający czasu na pełny komentarz. Kogo to? Zazdrość z. Grazyna, ja sobie życzę, a jak coś zostanie, to niech Madzia też ma. Od dzisiaj tylko takie życzenia będę ludziom składał. Elżbieta, częściej powinno się wyśmiewać tych hektarów. Hektar, bycie hektarem to tytuł przyznawany kiedyś na dworze królewskim osobom rozległym. Magdalena, ale se usmiała i można przetłumaczyć. Dariusz i mój ulubiony komentarz. Szanuję panią Gessler, jak zwymiotowałem po jej tatarze, to podała mi chusteczkę. Pan Damian, nie ja, takie coś napisał. Pani Bogusława refleksyjnie. Jej to nie rusza, a i tak lajkujecie, śmieję się z was. Wy z niej, ona z was, tak może, ma widownię, nieważne jaką.
Oglądają. Wiele osób założyło też, że pani Magdzie bardzo się nudzi i czyta komentarze pod moim filmikiem, gdzie komentuje komentarze pod artykułem na jej temat. Pani Agata z dbałością o używanie wielkiej litery. Zdrowka pani Magdo. Iza, dobra kumpela, co kurwa jak to żyje, co komu do tego. Magda, trzymaj się i pier... kto ciebie krytykuje. Beata, wszystkiego najlepszego z okazji urodzin, dużo zdrówka, szczęścia i radości. Gotuję w domu od serca i się nie porywam się na orearcie restauracji. Może kiedyś się spotkamy. Pani Irena z życzeniami bardziej in blanco, każdy może wykorzystać. Wszystkiego najlepszego z okazji urodzin. Gosia, pani Madziu, ja z całą oglądamy pani program. Pozdrawiamy całą. Artur, starym dziadom jak zwykle przeszkadza, że ktoś się bawi na swoich urodzinach. Chujam do tego, kto za co, jak i dla czego. Pani Aleksandra, bardzo trafnie. I pani Wiesława, y, za, y, takie powitanie literackie. Hej, młody dziadzie wulgarny. Kinia przypomina nam o takiej bardzo fajnej piosence oazowej.
Zrobiłeś mi dzień, Panie. Panie, zrobiłeś mi dzień. Zrobiłeś mi dzień, Panie. Panie, zrobiłeś mi dzień.
Mieliśmy też komentarze pisane biodrem, bardzo fajno, rąk, pozdrawiam oraz nogą od stołu. Ja oczywiście zapraszam na występy na żywo, najbliższe miasta tutaj i do stawiania kawki. A na koniec pani Magdalena i komentarz zaangażowany. Niech swietuje, wszystkiego najlepszego, jeśli mogę cos wtracić, to nie powazam zupełnie. Z uwagi na zachowanie, nie rzuca się jedzeniem wcale ani w ludzi, ani w ścisany. Sa glodni na tym świecie. A gdy, nawet gdyby ich nie było, to wyprodukowanie żywności kosztuje nas, świat, za wiele. Wody brakuje, temperatura na świecie bardzo, bardzo się podnosi. Gordon Ramsay nie rzuca jedzeniem. Byłam dwa razy na statowce w Warszawie, w jaj restauracji i goraco nie polecam. Teraz ważne. Watropka przenaryniwana. Stara, sucha, sło-, slotka wysuszona. Stara. Obsługa najbardziej. Właściwie zupełnie skoncentrowana na zamknięciu. Jak najszybciej. Wątróbka stara i sucha do bólu. Mazurek stary. Najpierw polecam ogarnąć swoje podworko, a potem krytykować innych.